Co zrozumiał mężczyzna o Tobie? Zobaczymy, w jakich ty jesteś dzisiaj energiach, że ten rozkład jest twój. Ty jesteś szczęśliwa, radosna. Możliwe to, że czekasz na coś. Aha, martwisz się o coś, bo to wygląda tak, z jednej strony ty czujesz się dobrze, ale w tenże czas jest jakaś sytuacja, jest jakiś temat, który cię męczy i możliwe to coś nowego, możliwe ty wchodzisz w coś nowe życie, albo otwierasz coś nowe, albo jakiś nowy początek związany z czym? Aha, z wyborem. Wygląda tak, że gdzieś ty idziesz w nowy wybór, nowe życie, nowa droga. I z jednej strony ty szczęśliwa, a z drugiej strony ty jeszcze martwisz się o to, bo nie wiesz, jak to potoczy się, ale w tenże czas ty rozumiesz, że to twój wybór, że tak ma być, nie? Zobaczymy. Co mężczyzna, pomyśl teraz o mężczyźnie swoim, co mężczyzna zrozumiał. Co mężczyzna zrozumiał? Zrozumiał o to, żeby być z tobą w związku, to trzeba będzie troszeczkę powalczyć, bo obok ciebie już kręcą się mężczyzny i tu idą bardzo mocne zmiany. Ja powiem, ten mężczyzna nie prosto tak pojawił się w twoim życiu i on sam rozumie, że ty nie prosto tak pojawiła się w jego życiu. On rozumie, że ta sytuacja jest taka troszeczkę niewiadoma, trochę gdzieś tam możliwe męczy. On sam zastanawia się, dlaczego ty jesteś zawsze w jego głowie. Bo po tej karcie tak jakby ty zawsze jesteś, od cały czas on gdzieś o tobie myśli. I on to rozumie, ale żeby być z tobą w związku, to prosto tak nie da się, żeby tak na łatwiznę pójść, że tu trzeba będzie postarać się, coś robić, naprawdę nie prosto tak.
Co on jeszcze zrozumiał? Że bez ciebie jemu jednak ciężko, że ty jesteś daleko, na odległość, możliwo też chłodna taka jesteś, że ja nie mogę powiedzieć, że za tobą trzeba biegać, nie, ale w tenże czas ty chcesz uwagi i żeby zobaczyć, czy naprawdę tobie zależy, jemu zależy, nie, na tobie. On to rozumie, że ty jesteś taka gwiazdeczka, która świeci i on rozumie, że ty świecisz i naokoło nikt nie może z tobą porównać się, że ty dla niego taka naj, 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 ale taka daleka, że tęsknię za tobą. Tęsknię. No on już mówi, że ja już nie chcę tej tęsknoty. Ona mi męczy. Ona mi męczy. On rozumie, że on wcale myśli, że tutaj może być jakaś magia. Mówi, że ona coś tam mi namagiczyła tutaj. Albo mężczyzna po prostu taki, że on też mówi, że ona umie manipulować, możliwe też coś tam już taki ma swoją magię taką. Kobieta, może tak, albo o tobie nikt nie wie, albo ty po prostu jesteś taką kobietą, która bardzo ma dobrą intuicję, która naprawdę orientuje się w ludziach, która dużo czyta, taka, która na przykład tak samo jak tu albo ogląda ezoterykę kartę, albo tym tak samo zajmuje się. Ale on widzi cię to, że ty jakby ograniczasz sama siebie i nie poddaje się w planie tego, że ty zamknięta jesteś. Ty nie otwierasz się, ty możesz pokazywać siebie, ty możesz gdzieś cię mogą widzieć, ale ty jesteś taka tajemnicza. Sama po charakteru jesteś taka. I on to zrozumiał. I że też ty go możesz dużo takiego nauczyć. Możliwe ta sytuacja jemu dużo nauczyła. Ma uczucia do ciebie i oni tak jakby on chce powoli, powoli tak jakby pokazać, otworzyć się. Mówi, że chociaż trochę coś jej pokaże. Chcę, pragnę czegoś nowego. On mówi, że ja już muszę postawić kropkę temu, że między nami nic nie ma. Ja już jestem zmęczony tym wszystkim. On mówi, że ja jestem taki, że wszystko w moich rękach. Ja muszę dostać tą kobietą. <laughs> Dostać, no tak można powiedzieć, nie? Żeby ona była moja.
Ja chcę być dla niej stabilnym mężczyzną. Ja chcę, możliwe tutaj tak, jeżeli nie macie kontaktu, bo to możliwe po tej tam jednej karcie, no to on chce tak jakby, żeby gdzieś tam pogadać i żeby wyjaśnić wszystko, a jak nie, no to to będzie taki związek, który tak jakby na nowo, żeby związek, bo on mówi, że gdzieś cię ogląda, możliwe na gdzieś tam zdjęcia albo jakieś w internecie, on mówi, że ja muszę działać w jej kierunku. Kobieta stabilna, niezależna, piękna, stanowcza. On mówi, że ja zrobię tak. On zaraz wszystko przemyśla. Bardzo mądro, bardzo. I on mówi, że ja nie poddaję się i ja po prostu zrobię tak, że coś będzie. A co będzie? A co będzie? Mhm. Ja powiem tak, on myśli, że będzie, tak on sobie rozumie, nie zrozumiał, że ty możesz rozbić serce. On nie chce z jednej strony cię oddawać nikomu. On mówi, że ja jej nie oddam. Ale on też nie chce tak jakby... Oj, on myśli, że ty możesz być nieszczera z nim. On po prostu mówi, że ja zacznę działać i ona może rozbić mnie serce. Ja nie chcę jej oddawać, ale z drugiej strony ja boję się, że nie ma zaufania. On nie do końca wie, on taki... Z jednej strony tutaj widzę, że on tak jakby nie wie, co robić. Nie wie, działać, nie działać, działać, nie działać, a ty jego bardzo przyciągasz. Po prostu ty masz taką siłę przyciągającą, że władzę tak jakby na nim. Na odległość jesteście. I on rozumie, że ty do niego coś czujesz i on do ciebie coś czuje. Tęsknota. Mówi, że ja tęsknię. Jest miłość, jest tęsknota, jest wszystko i ktoś z was jeden poszedł i ta tęsknota i tutaj naprawdę zainteresowanie bardzo mocne. I każdej tęsknię. Tutaj widzę, że z dwóch stron tęsknota. On tak sobie myślał i zrozumiał, że jednak, że gdzieś te uczucia ma. Ja nie będę mówić, że tutaj taka konkretnie, że on pokazuje, że cię kocha, nie, ale to, że w środku on to czuje, to tak, że i ty czujesz, i on czuje. I on mówi, że ja po prostu tęsknię za tym kontaktem, даже elementarno, że po tej tam jednej karcie możesz nie mieć z nim kontaktu, a on mówi, że zrozumie, że jednak on potrzebuje tego kontaktu od ciebie. Przyciągasz bardzo jego. On mówi, że ona mi taki daje jakąś energię, taki uch, że ja od razu uch, lecę gdzieś. I to on zrozumiał.